Nasz dzisiejszy gość w sypialni podobno nie tylko śpi i odpoczywa, ale również komponuje. To nic, że przespał większość swojego życia podróżując samochodem z koncertu na koncert, a jego największy hit, piosenka A gdy jest już ciemno, w niczym nie przypomina sypialnianej pościelówki. Zobaczcie, z kim dziś spotkam się w programie.
Jak anioła głos, usłyszałem ją, powiedziała patrz, tak to on na rozstaju dróg stoi dobry Bóg, rozkaże ci drogę.
Piotrek, naszą rozmowę zacznę trochę nietypowo, bo wiesz, o muzyce to my na pewno będziemy rozmawiać, tego się widzowie spodziewają, ale chyba nikt się nie spodziewa tego, że zapytam Cię, jak wygląda Twoja sypialnia. Czy ona jest charakterna? Czy są tam jakieś elementy kojarzące się z rock'n'rollowcem, jak na przykład, wiesz, gitara na ścianie?
Wiesz co, na pewno y, nasza y, projektantka, y, tutaj po, chcę pozdrowić Kasia Uszok, y, z którą współpracuję, współpracujemy od lat, zaproponowała nam w naszej takiej domowej sypialni, zaproponowała nam takie lampy pod łóżkiem, które robią bardzo fajny klimat, kiedy już wszyscy zasypiają. I ta lampka jest włączona, ona ma taką, tylko to jest taka poświata, która wydobywa się spod łóżka. I to jest taki gadżet świetlny, który zaproponowała nam właśnie pani projektant, która miała rację, jak się okazało, bo to sprawdza się już od pięciu lat.
To jest taki ulubiony Twój element wystroju.
Mój ulubiony element, tak.
Okej.
Plus lustro oczywiście. Wszędzie. Wszędzie, na suficie, wszędzie.
Czyli to cała sypialnia jest lustrzana?
Cała sypialnia jest w lustrach.
Mhm. Okej.
Co ten...
<laughs> Teraz ja sobie o co teraz mam zapytać. <laughs>
To była, to, to jest bardzo, to jest prawidłowa reakcja. Dobra, teraz od razu robię sprostowanie. Nie wszędzie. Ale są lustra.
No dobrze, jest klimatycznie. Są lustra, są lampki.
Po tym ostatnim pytaniu zrobiło mi się bardzo gorąco, więc... Dobra, tak będzie dużo przyjemniej.
No dobrze, zostawiamy temat sypialni w takim razie. Tak. Już wiemy, co w tej twojej sypialni stanowi takie elementy kluczowe. A teraz chciałabym przytoczyć pewien cytat, Piotrek. Mhm. Chciałbym powiedzieć, że z wiekiem zacząłem bardziej wartościować pewne sprawy. Staram się wysypiać, bardziej dbam o siebie. Chyba te lata rock'n'rollowe już za mną. Czy to tak faktycznie jest? Zmieniłeś się i zmieniło się też w związku z tym w jakiś znaczący sposób twoje życie?
Tak.
Tak?
Tak.
<laughs>
<laughs> Tak. Myślę, że odpowiem na to pytanie tak. czterdzieści trzy lata, bo miałem niedawno urodziny, rzeczywiście czas leci do przodu i dobrze, jeśli jest tak, że ty kołujesz w kierunku już takiego dojrzalszego życia i to życie razem z tobą gdzieś tam z boku, z boku próbuje dorównać ci tempa. I tak rzeczywiście jest. Dużo większa koncentracja jest na scenie, kiedy jesteś no, w takim, w takim momencie, w jakim ja teraz jestem, momencie życia i, i wydaje mi się, że wydaje mi się, że to jest nieuniknione. Z, każdego to czeka. Trzymam kciuki bardzo mocno za tych, kogo to nie czeka i cały czas chcę rock'n'rollowo żyć, przenosić góry. Nie zawsze to, to jest na to czas i miejsce i myślę, że, że z biegiem czasu człowiek coraz bardziej przewartościowuje swoje życie na taki tak zwany święty spokój.
Powiedz mi, czy ty się angażujesz w kwestie związane właśnie z projektowaniem? To jaki ty, Piotr Kupicha, masz realny wpływ na to, jak ta twoja domowa, najbliższa tobie przestrzeń wygląda? Czy tutaj kobieta zdecydowanie podejmuje decyzję?
Znaczy u mnie jest tak, że, u mnie jest tak, że kiedyś ojciec mi powiedział, że tutaj kobieta powinna sobie wykańczać wnętrze i, i powinna ona jakby trzymać nad tym rękę, nad, nad wystrojem, ale niestety ja w tym też maczam palce. Bardzo lubię gdzieś pod, wrzucić swoje pięć groszy, co, co mi się podoba i nie, nie do końca zostawiam ten temat drugiej połówce, jak ma wyglądać wnętrze, więc ewidentnie jestem taki Ślązok, który maksymalnie lubi się gdzieś tam wciąć i też wyrazić swoje zdanie na temat tego, czy ten kolor mi się podoba, czy nie podoba.
Jest jakiś element taki znielubiany przez twoją partnerkę, a ty postawiłeś twardo sprawę, tak to będzie w naszym domu i koniec, i basta?
Tak, na pewno tak było. Jestem o tym przekonany, że tak było. Niestety, e, niestety albo stety mam takie cechy charakteru, że mm, żonie e, e, mogłem coś narzucić, ale wydaje mi się, że finalnie żona ma decydujące zdanie, jak ma wyglądać wnętrze i, i to ona buduje to, to, to ciepło domu.
Słuchaj, tak statystycznie na sprawę patrząc, to w ciągu tych piętnastu lat powiedzmy, że rocznie mamy około stu koncertów, stu nocy w hotelach, tak szybko sobie to przemnożymy, wychodzi nam jakieś, wiesz, tysiąc pięćset noclegów już za tobą.
No, tak, tak może być. No.
Powiedz mi, na co ty zwracasz uwagę w tych przestrzeniach?
tysiąc pięćset noclegów, gdzieś z dwa i pół tysiąca jak anioła głos zaśpiewane.
No. <laughs> No tak.
Więc na co zwracam uwagę?
Wiesz co, jeśli chodzi o te przestrzenie, w których, w których przebywasz i, i nocujesz?
Coraz bardziej na to zwracam uwagę. Lubię nietuzinkowe pomieszczenia. Bardzo często Proszę menadżera czy tour menadżera, żeby w rozmowie z organizatorem brał nas w miejsca nietuzinkowe, czyli takie typu hotele, które są poprzerabiane z jakichś takich starych fabryk, czy jakieś takie lofty, które mają na przykład, nie wiem, była stara fabryka i w środku jest na przykład odrestaurowana jakaś taka szafa, która nawiązuje troszeczkę do tej fabryki. Bardzo lubię takie wnętrza, lubię też gdzieś pochowane telewizory, <laughs> niekoniecznie gdzieś, gdzieś na, e, przyklejone do ściany. E, lubię nietuzinkowe wnętrza, ale myślę, że każdy lubi takie, nie wiem, ta, ta lampa, którą teraz wisi nad naszymi głowami, ona jest w jakiś sposób oryginalna, ona oddaje pewien charakter gospodarza i, e, i, i to się na pewno podoba osobom, które żyją pod taką lampą, mają taką lampę w domu, ale też osoby, które przychodzą z zewnątrz, na pewno dostrzegają też pewien charakter, który, który gospodarz chce uzyskać, mając jakiś taki ładny gadżet w domu.
Mhm. Czyli lubisz miejsca nietuzinkowe i chyba też takie miejsca z duszą, prawda? Z jakąś historią.
Miejsca z historią, tak. Bardzo lubię miejsca z historią, bardzo lubię odwiedzać też w Katowicach takie miejsca, które mają swoją historię. Lubię tam na przykład wypić kawę, jak chociażby na Nikiszowcu, czy na naszej ulicy Porcelanowej tutaj, która też została wchłonięta.
A teraz, Piotrek, skoro to jest jednak program o wnętrzach i oświetleniu, to ja mam do Ciebie propozycję.
Mhm.
Taka szybka zabawa. Przygotowałam zdjęcia, które za chwileczkę Ci pokażę, a Twoje zadanie będzie polegało na tym, żeby wskazać jedno z dwóch zaproponowanych. I w ten sposób, mam nadzieję, poznamy trochę Twoje gusta wnętrzarsko-oświetleniowe, no i może czegoś zabawnego się jeszcze przy okazji dowiemy, ok?
Takie gusta. Mhm. Bardzo proszę, jestem, jestem przygotowany.
To w takim razie odpalamy zabawę.
Co, mam, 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 mam kliknąć, tak?
Kliknij proszę na start, tak?
Kliknij proszę na start.
O, teraz dwie lampy, słuchaj. Klasyczne, proste, na statywie. No i pytanie, która Tobie bardziej przypada do gustu? Taki spontaniczny wybór.
Taką mam w chacie. To ta.
Aha, no to taką bierzemy, dobrze. Czyli ta ci, no to proszę bardzo, klikamy i jedziemy dalej.
Dobra. Dobra, klik.
Dwa różne wnętrza, dwa rodzaje oświetlenia. Tutaj trochę, wiesz, elementów takich bardziej złotych. Tu po lewej stronie mamy klasykę szklaną.
Aha.
I co znowu bardziej Ci przypada do gustu?
No to dobra, to tak na pierwszy, na pierwszy strzał yy, to.
To ze złotem.
Tak.
Dobrze. Dwie lampy, niby do siebie podobne. Z lewej strony trochę bardziej geometryczna, z prawej strony taka klasyczna z turkusem, która Ci chwyta za serce.
Mhm. Ta.
Ta.
<laughs>
No dobrze. I dwa wnętrza, różniące się odrobinę znowu tutaj tym wystrojem. Inny stół, co ciekawe.
Tak, ja chyba zauważyłem, że to jest ta lampa. Tutaj w tym po prawej to jest chyba ta lampa i, i nie wiem, czy ktoś mi to potwierdzi.
Aha.
Trzeci ten, to, to, jest, to, to, to będzie ta. Natomiast e, muszę przyznać, że e, ta lampa tutaj wygląda bardzo klasycznie, pewnie na żywo by wyglądała lepiej. Natomiast jeśli chodzi o, bo tutaj jest chyba kuchnia i ta kuchnia bardzo mi się podoba, tutaj taka jest jedna przestrzeń, do tego te lampki też mi się zawsze podobały. Patio Park Kościusz, Kościuszki są takie lampy, bardzo mi się podobają, wybieram te. Dobra, jest.
Okej, no i teraz słuchaj, tu jest cała historia związana z tymi dwoma obrazkami.
Goła, ba goła baba z lampą, czy tak, czy ten, yy, czy gwiazdka z nieba? Dobra, idziemy na twardziela, goła baba z, la z lampką.
A patrz, to jednak się zmieniło trochę, bo ty nie wiesz, do czego chcieliśmy tutaj nawiązać.
No, do czego?
E, niedawno w wywiadzie z Odetą Moro opowiedziałeś takiej historii z takich czasów, kiedy to do Zakopanego jeździłeś z kumplami i tam były jakieś sympatyczne dziewczyny.
Mhm.
Jednej z nich bardzo wpadłeś w oko, a ty byłeś bardziej zainteresowany gwiazdami niż tą niewiastą w tamtym czasie.
A, tak, bo opowiadałem, rzeczywiście była taka historia, że e, pojechałem, miałem może z osiemnaście lat, pojechaliśmy do Zakopanego z Leszkiem i z Maćkiem.
<laughs>
Pozdrawiam, Leszek, e, Gaborek, Maciek Marczak, to byli moi kumple. I e, byłem na balkonie, ta dziewczyna była starsza, miała z dwadzieścia siedem lat. I wychodzimy na balkon i ja tak patrzę na te gwiazdy. Kurwa, jak ja muliłem na tym balkonie. I jej opowiadałem o tych gwiazdach. Nie, nie, wiecie co? Dobra, było, minęło. Wybieram tą babkę z tym. I a ona stoi taka, ona miała z dwadzieścia siedem lat, mi się już wydawała jakaś stara.
Ale na gwiazdach się znasz faktycznie? Astrologia to twój konik?
Maksymalnie się znam.
Maksymalnie, tak?
Maksymalnie. Jak trzeba, to ma, bardzo się znam na gwiazdach, jak trzeba.
<laughs> Okej, ale jednak dzisiaj wybrałeś tą drugą lampę. No dobrze. I tutaj sobie taki trochę, wiesz, sentymentalny powrót do dzieciństwa, bo wiem, że grywałeś na klawiszach.
Wow!
Grasz dalej?
Tak. Trochę gram, tak.
Trochę się zdarza, okej.
Mam, mam takie piano, takie nawet młoteczkowe, takie na wypasiku mam piano z takimi plecami. No, tutaj do tych wnętrz by to piano pasowało idealnie, bo te piękne tutaj są te wnętrza. Jeszcze trochę gram, rzeczywiście. I nawet ktoś kiedyś złośliwy mi powiedział, ładny mebel sobie kupujesz do domu. A ja mówię, ale to nie mebel, ja na tym gram. Mm, na pewno.
Z niedowierzaniem. No to słuchaj, no to tutaj mamy taką propozycję, widzisz, rodzaj mebla, bo lampa taka troszkę z recyklingu, podobno z, zrobiona z elementów fortepianu, jest klawiaturka, a z prawej strony z kolei e, gitara.
No. Nie, w ogóle do mnie, to, to na przykład to, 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 to Z tymi klawiszami to w ogóle do mnie nie przemawia, ale ta gitara z tymi nutkami jest absolutnie, jeśli taką lampę ja mogę kupić, to ja taką lampę poproszę.
No.
Jest po prostu przepiękna. Już ją zamawiam. Od razu biorę, zamawiam, <laughs> klikam i już jest u mnie na biurku. Jest piękna ta lampa. Piękna z tą gitarą. Fender, taki klasyczny Fender Strat. No i co, kliknę?
Piotrek, tak wygląda podsumowanie Twoich typów. No nie wiem, czy to są elementy, które mogłyby się w jednym wnętrzu pojawić, w jednym domu?
W jednym, w jednym wnętrzu pewnie, że tak.
Być może tak.
Pewnie, że tak. Oczywiście, wszystko. Teraz można mm, bawić się tak jak modą, tak różnymi stylami. Jak najbardziej.
Ta kobieta z tą lampą, z tą kulą pasuje <laughs> do całości?
Mm, wiesz co, ona pasuje najmniej, tylko że to jest tak, że taki jeden element gdzieś w rogu, który jest oryginalny i oczywiście taki... Ja też, zobaczcie, jaką, jakie mam ograniczone słownictwo. Chciałem powiedzieć, że to po prostu to nie jest przytanione. <laughs> Tutaj nic nie jest przytanione i takie rzeczy, które są takie tanie, no to bardzo proszę, zawsze sobie można wziąć taką lampkę za dwie dyszki. Ale jeśli ktoś chce mieć coś nietypowego i to cieszy oko, coś jak na, na zasadzie na przykład bryloczek od Bentleya, to, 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 to czemu nie? No czemu nie taka kobieta, która na nodze ma lampę i, i, i tak dalej? No trzeba po prostu też troszeczkę e, przekraczać granic, granice włas, własnego ja i własnego umysłu i chcieć od życia trochę więcej, a nie tylko powiedzmy, nie wiem, jakąś podstawową rzecz i e, która, która właściwie co, jest tylko funkcjonalna, ale ta, taka lampa może jak najbardziej cieszyć oko. Ja w, jako osoba, która ma duszę wrażliwą, e, dostrzegam piękno w, w tych rzeczach, w, tej, w, w, w tym charakterze.
Piotrek, dziękuję Ci za dzisiejsze spotkanie. Myślę, że wiemy już teraz nieco więcej również na temat Twoich gustów, jeśli chodzi o przestrzeń, o wnętrza, o oświetlenie. No i co? I tak?
Tego jeszcze nie grali.
Tego jeszcze nie grali.
Takiego wywiadu jeszcze nie grali, więc tego jeszcze nie grali, więc bardzo się cieszę, że tutaj mogłem gdzieś swoje myśli przerzucić na takie piękne rzeczy.
Zdecydowanie. A my będziemy mocno trzymać kciuki za nadchodzący sezon koncertowy i nową płytę. Oby działo się jak najwięcej.
No to czyli jak się już ma czterdzieści trzy lata, to można komuś powiedzieć zdrówka. I... <laughs> Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Dobra, to był taki żarcik. Na razie, cześć, pozdrawiam, dziękuję bardzo.
Agata, bardzo miło Cię spotkać w naszym programie. Chciałabym rozpocząć od analizy kilku zdjęć. Taki stały punkt naszego programu to rozmowa z gościem, który wybiera spośród zaproponowanych zdjęć te, które bardziej mu odpowiadają, dzięki czemu poznajemy gusta naszego bohatera. Jeszcze teraz, nie wiedząc o tym, z kim miałam okazję dzisiaj spotkać, co byś powiedziała, patrząc na zdjęcia, które nasz bohater wybrał?
Widzę tutaj na zdjęciach głównie lampy ciemne. Jedna jest z gitarą, druga jest z kobietą.
Postawiłabym na mężczyznę zdecydowanie. Lampy są też dosyć proste w kształcie, pomijając jedną z nich, więc myślę, że kobiety bardziej wybrałyby lampy bardziej okazałe w kształcie, w materiale, mniej techniczne.
No i dobrze, dobrze trafiłaś. Piotr Kupicha, nasz dzisiejszy gość, a więc doskonała odpowiedź.